Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej po meczu siódmej kolejki Fortuna pierwszej ligi. Resovia pokonała Łódzki Klub Sportowy 3-0. Była to pierwsza porażka ŁKS-u w tym sezonie na swoim obiekcie. Ze mną trener zwycięskiej drużyny Radosław Mroczkowski.
Dzień dobry Państwu.
Trenerze, gratulacje i poprosimy o podsumowanie widowiska.
Na pewno się cieszymy z tego meczu no, z wielu względów. Mówię o tych naszych ostatnich spotkaniach, bo muszę do tego nawiązać, bo mieliśmy takie mecze, które też no, nie dawały nam punktów. Teoretycznie mieliśmy sytuację, a dzisiaj zespół zagrał na zero z tyłu, co było najważniejsze tu na wyjeździe, żeby nie stracić przede wszystkim bramki. Może początek był trochę nerwowy, ale rzadko się gra na takim obiekcie i też przy takiej publice, także to na pewno myślę, że może trochę usprawiedliwić mój zespół, ale myślę, że z minuty na minutę nabieraliśmy pewności siebie i też ta bramka strzelona po stałym fragmencie była taka, no, takim uskrzydleniem i myślę, że w dalszych tych fragmentach meczu byliśmy takim zespołem, który dobrze pracował w defensywie i też szukał swoich szans. Może nie był to wielki mecz w naszym wykonaniu, ale na pewno skuteczny, na pewno konkretny, jeżeli chodzi o przełożenie tych sytuacji, które były na bramki. Dlatego no, duży plus dla chłopaków, gratulacje, bo z tego się cieszymy. Taki mecz jest nam też potrzebny do tego, żeby dalej się rozwijać i też budować swoją pozycję w tabeli. Dlatego dzisiaj się na pewno pocieszymy. Za chwilę mamy znów kolejny wyjazdowy mecz, ale pewnie cały zespół dzisiaj będzie taki no, parę minut podekscytowany tym zwycięstwem, bo zawsze to smakuje na wyjeździe, jeżeli się wygrywa i też nie traci bramek. Także gratulacje jeszcze raz dla chłopaków, a też nie popadamy w żaden hura optymizm, bo jeżeli chodzi o poziom meczu, było to na pewno różnie w wielu fragmentach.
Dziękujemy za tą wypowiedź. Poprosimy o pytania.
Krzysztof Sędzicki, Telewizja Toja. Panie trenerze, oczywiście gratulacje za wygraną i patrząc na to, jak wam się układało w tym sezonie, no to chyba to zwycięstwo jeszcze ma taki aspekt dodatkowy, że zagraliście skutecznie i wygraliście, no tak jak chociażby z tą Koroną. Szło, szło, ale w końcówce bramka stracona, no i teraz 3 punkty.
No tak, myślę, że też mecz Polski z Albanią nam pomógł, bo mówiliśmy dużo o tej skuteczności, żeby to przełożyć właśnie tak, jak było tam. Czasami się gra, buduje się dużo akcji, podań, ale piłka wymaga bramek i to daje jak gdyby przełożenie dalej. Także na pewno tak, w tych ostatnich meczach zgadzam się, duży niedosyt mieliśmy, jeżeli chodzi o finalizację, o wykończenie, ale dzisiaj trochę to nadrobiliśmy, także oby to dalej utrzymać.
No i jeszcze jedna rzecz, bo mam w pamięci mecz z wiosny z Rzeszowa, gdzie też wygraliście z ŁKS-em 1-0 wtedy.
To jest w jaki sposób najłatwiej Pana zdaniem zneutralizować te atuty ŁKS-u? Bo widać, że macie sposób, mimo tego, że przecież ŁKS miał sytuację, kreował, może nie aż tak dużo jak w poprzednich meczach, ale jednak, a zagraliście na zero.
Wie pan, to jest tak jak w piłce. No dzisiaj ja też nie będę tutaj tworzył nie wiadomo jakiejś teorii, bo też mieliśmy trochę szczęścia. Dzisiaj dobra postawa naszego bramkarza, bo mówię, cały zespół w defensywie bardzo dobrze, skutecznie. Bramkarz też, a to już bardzo ważne, bo dwie, trzy takie sytuacje no, wybronił doskonale i to też pomogło zachować jak gdyby tą równowagę. Nie traciliśmy bramki, minuty uciekały, więc no, dla nas to było tylko to, żeby już przy tym wyniku spokojnie utrzymać to, co jest, nie robić złych jakichś rzeczy na boisku i no, to dało nam efekt w postaci zwycięstwa.
Że te wszystkie gole Resovii padły z waszej lewej strony boiska, czyli z prawej ŁKS-u. Czy to było zamierzone, żeby tu atakować, bo tu czuliście słabszy punkt, czy jak wyszło?
Na pewno mieliśmy swój plan też na mecz, nie będę tu pewnie teraz o tym mówił, bo łatwo przy zwycięstwie się dorabia te teorie i nie, absolutnie nie pompuję tego. Na pewno tak, byliśmy przygotowani na tą dobrą grę też ŁKS-u, jeżeli chodzi o kreowanie sytuacji. Wiedzieliśmy, że będziemy musieli tutaj też dobrze się ustawiać, asekurować. Może byśmy na pewno <clears throat> wiedzieliśmy, że będziemy mniej przy piłce i też no, na taki mecz się przygotowaliśmy. Stały fragment był dobrze zagrany i też w kolejnych tych fragmentach byliśmy blisko bramki. Także no, to jest taki element, który na pewno na każdy mecz jest przygotowywany, więc to dzisiaj nam dało bramkę, z tego się cieszę, ale tutaj poprzestałbym na tym.
Dzień dobry, panie trenerze. Wygrał pan z Tychami, zremisował pan z Jastrzębiem, teraz wygrał pan z ŁKS-em. Resovia jest najmocniejsza, jak gra z drużynami, które próbują ataku pozycyjnego?
I tak i nie, bo mówię, my też mamy swoje rzeczy, które musimy poprawiać i mówię, to nie jest na pewno szczyt naszych marzeń, jeżeli chodzi o grę. Ja mam punkt odniesienia do tamtej rundy i do tego, co jest teraz, to na pewno <clears throat> mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że delikatny postęp robimy w grze. Jest sporo nowych zawodników, musimy tutaj też cierpliwie poczekać na to, żeby to wszystko nam się ładnie zgrało, jeżeli chodzi o zajęcia, o trening, o przełożenie na mecz. Także pewnie każdy mecz jest inny, ale zgadzam się, że wygrać na wyjeździe tu na ŁKS-ie to nie jest łatwo i przekonuję się też, no wiele zespołów się o tym przekonuje, także na pewno nas to cieszy.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie ma, dziękujemy, kończymy pierwszą część konferencji. Witamy na drugiej części konferencji po meczu ŁKS Resovia, tym razem obok mnie trener ŁKS-u Kibu Vicuna. Trenerze, chciałem powiedzieć dzień dobry, ale chyba ciężko powiedzieć po takim meczu, że ten dzień jest dobry.
No rację, był taki Bardzo nie spodziewaliśmy na taki mecz. Przede wszystkim po pierwsza bramka, po bramka nastała fragmenty gry. Już nie mogliśmy grać, jak chcieliśmy i Resovia była drużyna lepsza dzisiaj, nie? Potem chcieliśmy zmienić trochę taktycznie w ataku, ale mieliśmy piłkę, ale mieliśmy sytuację, ale nie wykorzystaliśmy. To było przerwa, to było kluczowe strzelić pierwsza bramka. I nie tylko nie strzeliliśmy, tylko drużyna przeciwnika strzeliła. <clears throat> Tyle.
Poprosimy o pytania do trenera.
Dzień dobry, trenerze, Mateusz Wenderski, ŁKS Fans.pl. Patrząc obiektywnie, to był najgorszy mecz ŁKS-u pod pana wodzą do tej pory. Czego zabrakło? No bo chyba powiedzenie, że szczęścia czy skuteczności, to będzie bardzo duże nadużycie.
Dzień dobry. Tak, zdecydowanie najgorsze, dlatego że niestety nie zaczynaliśmy źle mecz. Moim zdaniem zaczynaliśmy w miarę okej, w miarę dobrze, ale po pierwsza bramka już nie wiem, czy mentalnie nie mogliśmy. Druga bramka też była kluczowa przed przerwą. Dużo, dużo materiału do analiza. Nie graliśmy jak zespół, nie, w obronie, w ataku przegrywaliśmy dużo pojedynków, no, dużo pojedynków. W powietrzu na przykład pierwsza piłka nie wygraliśmy, druga piłka. I w ataku też dużo indywidualności, mało, mało gry i też brakło cierpliwości, nie? No był taki mecz, to nawet kiedy mieliśmy taka dobra sytuacja w końcu, no bronił bardzo dobrze bramkarz, tak, wszystko było niedobre, było źle.
Dzień dobry, panie trenerze, Filip Kijewski, Łódzki Sport. Panie trenerze, jak pan wytłumaczy to, że przy drugiej i trzeciej bramce obrońców sparaliżowało, przestali się ruszać? Co tam się zadziało? To jest problem mentalny czy problem z treningami?
Dzień dobry. No czasami tak jest, nie? Zgadzam się, to było druga, trzecia bramka, było, nie było nasze nie nastawienie, nasze, jak reagowaliśmy, nie było dobre. Ja czuję to po pierwsza bramka, czuliśmy taki, nie wiem czy presja, ale nie byliśmy ta sama drużyna. Jeśli chodzi o treningi, nawet dzisiaj było 3-0, ale trenujemy, ja jestem zadowolony, jeśli chodzi o trenujemy bardzo dobrze, ale mecz graliśmy źle.
Panie trenerze, ten środek pola w tej formie no nie funkcjonuje już tak dobrze któryś mecz tak naprawdę, bo z Koroną funkcjonował w miarę nieźle, ale tu puszcza Stomil, teraz no nie jest dobrze. Myśli pan, że jak wróci Dominguez, to uzdrowi tą grę, czy tu jest potrzebna większa zmiana?
Ja nie... Dzisiaj nie funkcjonował dobrze, zgoda, ale inne mecze funkcjonował dobrze. Dzisiaj nie graliśmy dobrze, ale nie tylko w środku pola, cała drużyna. Cała drużyna nie graliśmy dobrze, graliśmy źle, oni byli lepsi i tyle.
Dał pan zadebiutować Lorenzowi i wpuścił pan na boisku Kelechukwu. Jakby pan miał oceniać, to który młodzieżowiec zrobił więcej dla ŁKS-u dzisiaj?
Dla mnie Gricha zaczynał dobrze, ale nie było zmiana, dlatego że nie grał na jego poziom, było zmiana, dlatego chcieliśmy więcej szybkości na boku. I Mieszko Lorenz, kiedy grał 20 minut i grał dobrze, on ma bardzo dobra prowadzenie piłka i chcieliśmy dwa piłkarze z dobrą prowadzenie piłka na środku obrony.
Jest pan zadowolony z występu Szeligi?
Ja nigdy będzie rozmawiał źle o żadnego piłkarza. Ja mam takie wartości. Jeśli chcę mówić coś złego o jeden piłkarz, będzie mówić otwarte face to face. I moje zdanie Szeliga jest dobry piłkarz. Dzisiaj, czy mówimy o to nie było dobre, to było źle, pierwsze ja. Pierwszy odpowiedzialny ja. Drużyna się grała, ja jestem pierwszy odpowiedzialny na to. I jeśli chodzi o piłkarze, ja na konferencji prasowa, Szeli miał dobre rzeczy na mecz, zaczynał bardzo dobrze, taka podania dodał do Javi, pierwsza połowa była bardzo dobra, Javi nie atakował piłkę i było takie podania na bardzo wysoki poziom.
Mówił pan w piątek, że najważniejsze będzie utrzymać koncentrację. No tej koncentracji brakowało, chociażby Moreno wybiegł z piłką za linię. Jak nad tym pracować, żeby...
Jeszcze raz, nie, rozumiałem pierwsza część, ale druga?
Mówił pan w piątek, że trzeba będzie być cały mecz skoncentrowany. Tej koncentracji brakowało od początku.
Tak.
Nawet Moreno raz wyjechał z piłką za linię, bo pobiegł zamiast dośrodkowywać. Jak pracować nad tą koncentracją, bo siada wam
Koncentracja brakowało na pierwsza bramka przeciwnika, nie? Przede wszystkim, ale też przeciwnik gra i się gotuje. My się gotowaliśmy, ale oni na taka akcja byli lepsi i jest zmiana, i cały mecz było inny mecz, nie? Jeśli chodzi taka akcja, to mówię o Javi, to nie jest koncentracja, to jest chyba było taki błąd, no, ale każdy piłkarz robi błąd i każdy też na staw szkoleniowy.
Tacy przeciwnicy jak Resovia, co grają pragmatycznie, są najtrudniejsi dla pana drużyny?
Każda drużyna jest trudna. My widzieliśmy, jak oni będą grać. Byli skuteczniejsi niż my. I tyle, każdy mecz jest inny, każdy przeciwnik jest trudny.
Ja zapytam jeszcze o zmiany w przerwie, te trzy zmiany. To było trochę przyznanie się do błędu przy wyborze tej wyjściowej jedenastki, czy tak jak pan mówił, to były tylko i wyłącznie względy taktyczne?
Było taktyczne. Dla mnie nie chcę mówić o błędu, dlatego mówimy o trzech zawodników, nie? Mówimy o trzech zmianach zrobiliśmy na przerwa i na ten moment my myśleliśmy, to była dobry impuls, no? Klima na lewa strona, Bartek na prawa strona, Stipe, napastnik trzyma piłkę i wykorzysta sytuację i Kelly, jeśli chodzi o szybkości, 1 na 1 szukać.
No ale po takim dobrym wejściu zmienników, tych zmienników, których pan wpuszczał w trakcie meczów na początku tego sezonu, ten impuls z ławki nieco już zanika. Na boisku też dzisiaj nie widać było takiej osoby, która byłaby w stanie pociągnąć grę w momencie, w którym ŁKS przegrywał 0-1, 0-2 czy 0-3, trzeba było atakować. W tej drużynie jest lider, czy to, że cały ten zespół gra naraz, nie przeszkadza trochę całemu temu kolektywowi?
Dla mnie to oczywiście są liderów, ale też są piłkarze są słabi, to mają dobry dzień i niedobre, nie? Max jest lider drużyna, mamy Rada Kapitana, jest Tosu, jest Marciniak, jest Dąbrowski, jest Pirulo, są piłkarze, nawet Marek Kosio jest taki lider jest na bramka. Dzisiaj brakowało trochę, brakowało charakter, ale charakter kiedy przegrywaliśmy, nie? Taka drużyna jak ŁKS, kiedy przegraliśmy, możemy być silniejsi, przede wszystkim mentalnie. Dlatego takich meczów będą. No, to jest meczu to ty jesteś ok, tracisz bramkę i musisz odrobić. I tak. Dla mnie brakowało, na cała drużyna brakowało charakter.
Panie trenerze, mówi pan, że mentalnie takie mecze są ważne, ale wie pan, jak przepracować to z drużyną, żeby wyjść z tego obronną ręką, żeby się wzmocnić mentalnie?
Wiesz co, Teraz możemy się skoncentrować na następny mecz. I możemy trenować dobrze. I możemy, okej, po angielsku mówię comeback, no. Na to będziemy pracować. Ja wiem, że ta drużyna, mamy bardzo dobre piłkarze, ale możemy grać więcej zespołowo. I dzisiaj nie tak było po pierwsza bramka.
A ostatnie spotkania nie napawają optymizmem, mówiąc delikatnie, no bo tak naprawdę nawet to zwycięstwo w Olsztynie było okupione błędami. A tutaj przed ŁKS-em dwa mecze z zespołami z czołówki tej ligi. Gdzie szukać pozytywów przed tymi spotkaniami?
Dzisiaj?
Ogólnie.
Ogólnie?
Ogólnie w całym nawet sezonie, no bo ten bilans 3 do
Ale nie możemy mieć jedna opinia piątek i druga opinia niedziela, jeśli chodzi o co to było. Możemy mieć druga opinia, jeśli chodzi, inna opinia, jeśli chodzi o co to było dzisiaj, ale no, nie co to było wcześniej. Dlatego taka pytanie nie było piątek, nie? Jeśli chodzi o co to było w Stomil Olsztyn. Dla mnie to jest, pan mówi o Stomil, o meczu Stomil Olsztyn błędów.
Ja się pytam.
Jaki błędów przeciwnika? Bo my byliśmy dobre, jak oni byli dobre na pierwsza bramka. Oni byli lepsi niż my na pierwsza bramka, my byliśmy lepsi niż Stomil na pierwsza i na druga bramka. To piłka nożna jest gra błędów. I też, jeśli chodzi o mecze w Korona, nie możemy mówić, to nie graliśmy, dlatego przegrywaliśmy, nie graliśmy dobrze. Graliśmy dobrze i byliśmy lepsi niż przeciwnika, przegraliśmy, niestety. Dzisiaj było taki niedobry mecz. Źle graliśmy i to możemy teraz analizować i możemy, co to było i mentalnie, i fizycznie, i taktycznie. Dlaczego tak było? Ale dopiero po meczu, ale nie możemy mówić o inaczej, o meczu z Stomil, mecze z Korona na przykład.
Panie trenerze, bo rozmawialiśmy w piątek o tym, że będziecie starali grać atakiem pozycyjnym. No nie było tego dzisiaj widać. Więcej atakowaliście dośrodkowaniami, szczególnie z prawej strony. To jakaś była zmiana podyktowana tym, jak gra przeciwnik, czy po prostu nie udawało się zawiązać, nie wychodziły dzisiaj te ataki pozycyjne?
Nie, ale przepraszam, ale atak pozycyjny, możesz grać atak pozycyjny i dośrodkowanie. Jest to samo. Nie jest to samo, ale możesz grać atak pozycyjny, możesz grać w środku, ale możesz grać na boku. Nie są inne rzeczy. I my graliśmy na atak pozycyjny. Nie graliśmy dobrze, ale graliśmy na atak pozycyjny. Też, prawda, oni byli wygodni po 0-1, po 0-2 i my mieliśmy piłkę, ale niestety ta sytuację to mieliśmy, nie wykorzystaliśmy.
Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękujemy. Do zobaczenia na konferencji przed meczem w Legnicy.